Cześć, dzisiaj króciutko o współpracy transceivera z smartfonem. Program do emisji F T osiem, F T osiem C N, smartfon, Ulefone Power Armor. Taka dosyć potężna maszyna, ale fajna, duża bateria. I zobaczymy, jak to będzie. Tutaj podłączyłem przejście U S B C na zwykłe. A teraz tu mam jeszcze taki modem S C U siedemnaście. No i co, podłączymy to. No i patrzcie, jaki cwaniak wykrył. Jest zapytanie, do czego to od-, wykorzystać. Więc damy F T osiem C N i tylko teraz program się otworzył. Pokazały się dwa urządzenia, bo S C U siedemnaście to jest i karta dźwiękowa, i, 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 i U S B. Także dobra, wybierzemy to bodajże będzie. To będzie. Ojejku, ale pojechał. Teraz ustawienia. A, a, a. C A T. Nic się tu nie pali, kontrolka C A T na transceiverze raczej nie. Może weźmiemy w R T S, jeśli pamiętam, ale nie tak szybko, na dziewięć sześćset może. Tu sobie wcześniej wpisałem swoje jakieś tam ustawienia. Teraz transceiver. Nie wiem, czy to konieczne, ale spróbujmy. Wybierzemy serię Yaesu F T D X pozostałe. I może od razu synchronizacja czasu. Teoretycznie pokazuje, że jest dobrze. Tu jest wybrane Yaesu. A, dekoduj. Ojejku. Zobaczcie, ile tego jest nadekodowane. Także tak sobie to leci. Nie mam tu na czym oprzeć telefonu. Może jakiś podkładeczek znajdziemy.
Troszkę opuścimy kamerkę. No dekoduje, widać ładnie, słuchajcie. Teraz, żeby nie było, radio jest wyciszone, ponieważ wszystko idzie przez modem S C U siedemnaście. Podkręcimy sobie, czyli słychać. Wyciszymy. Obsługi programu nie będę tutaj pokazywał, jest wiele filmów. Skasuję wszystkie, tutaj nie będzie pokazywał alertów, tu będzie pokazywał. Tu jeszcze można sobie odszumianie jakieś zapuścić, bez odszumiania. A fajna jest opcja tutaj takiej wizualizacji. Ładnie to widać. No i teraz niech on coś tam zlokalizuje. Także działa. Działa dosyć fajnie, ale teraz spróbujmy zawołać. Przedstawiło się tutaj okno, jest taki wybór. Pokaż to okno. A teraz nie chcę pokazać, że wywołanie będzie robił. Oczywiście to wywołanie będzie robił, jak ja tutaj tą aktywną ikonkę zrobię. I teraz musimy jeszcze spojrzeć na transceiver, czy coś się zmieni na modemie, jak przyjdzie jego czas. Modem S C U, czy... O jest, P T T nadał. Ja sobie teraz tutaj przy ustawiam moc, nie przekraczam A L C, mam ustawione na A L C. Nie przekraczam starej tej mocy. Ustawiłem tutaj najmniejszą, najmniejszą możliwą. dziesięć watów mam. Tutaj zawołanie poszło, więc czekamy na odpowiedź, jeśli takoważ będzie. Nie ma odpowiedzi, jest drugie wołanie. Modem idzie. I tutaj jeszcze, a tu możemy R X-a trochę dołożyć więcej, żeby dekodował sobie. O, widzicie, to widać od razu tutaj po, po paśmie. O, także jest. Zobaczymy, czy coś zdekodujemy, czy będzie trzecie wołanie. Jest S Q dziewięć, Natalia, Roman, Franek. No wyostrz, proszę.
Mamy odpowiedź od kolegi. Spróbuję to jakoś przystawić bardziej. O. I już w tej chwili poszło, słyszałem nadawanie. I chyba łączność nam się tutaj ładnie udało. Skutecznie. Tak, skończyliśmy łączność z kolegą S Q dziewięć Natalia Roman Franek i teraz woła kolejne C Q. Pracujemy malutką mocą, tak jak mówiłem. Tu jest moc dziesięć watów, teraz dwadzieścia i więcej nie ma potrzeby, to i tak za dużo. I jeszcze zobaczymy co. Także mm, mm, współpracuję. F T osiem C N współpracuje z moim smartfonem. Dla przypomnienia Ulefone Power Armor trzynaście to jest dokładnie. A współpracuje jako P T T. Nie ma kata, nie udało się, nie udało mi się sprawić, żeby się tutaj katem przedstawił, ale P T T w zupełności i karta dźwiękowa z tego modułu a, super działa. O, i teraz mamy, proszę, teraz mamy stację Delta Bravo osiem Echo Bravo. Także no pracuje to bardzo przyzwoicie, niewielką mocą. Ja tutaj celowo nie ustawiam jakichś nie wiadomo jakich mocy, nie ma to żadnego sensu. I on sobie teraz ładnie pracuje. O, idzie dalszy ciąg tekstu. P T T załącza poprawnie. I może jak tą łączność tutaj, jak uda się ją zakończyć, to wyłączymy. Nie jest to celem pokazywanie łączności, bo to wiadomo, jak się wszystko odbywa. Chciałem Wam tylko pokazać, że ten programik z telefonem fajnie pracuje. No ale w międzyczasie mamy tutaj już kolegę L Y dwa Barbara Olga Karol się zalogował. No to odpowiemy już. On sobie tutaj pracuje teraz, a my wejdziemy na przykład w log. O proszę. Mamy już stację w logu.
I za chwilę powinna być druga stacja w logu. Zobaczymy. Jest druga stacja, także jest fajnie. Może wyłączymy to. Tu się wyłącza. Także teraz już jesteśmy tylko na odbiorze. Zobaczymy sobie taki ładny widoczek tutaj, co on nam pokazuje. Oj, także fajnie to działa. Hmm. Ukryj, nie ukrywaj. Teraz jest the noise. Hit, show, dobra. Więcej mi tu pokazywał zazwyczaj, co się dzieje. Ale tutaj widzicie, takich jest mnóstwo informacji. Oczywiście można sobie to wyłączyć. A w każdym razie ładnie to widać. Oj, przepraszam, fajnie to wszystko widać. Mnóstwo, mnóstwo dekoduje stacji. I w sumie no nie jest to typowy zestaw <laughs> stacjonarny, wyjazdowy z tym radiem, ale, ale działa. Ja tutaj jeszcze przygotowałem taką jedną drobną rzecz. To wyłączymy sobie już. Podziękujemy. Jak z tego wyjść? Tak, ok. Rozłączę to z radiem. Słuchajcie, taka najzwyklejsza karta dźwiękowa też rewelacyjnie działa z tą przejścióweczką. I moduł taki prosty na C H trzysta czterdzieści na U S B też działa, też wykazuje, też pyta się, do którego programu może go użyć. Także ja to sobie przyszłościowo już sprawdziłem pod kątem podpięcia tego telefoniku do jakiegoś a, przenośnego radia i wtedy można mieć taki fajny, przenośny zestawik do łączności. Także serdeczne dzięki za uwagę i do następnych spotkań.